To ważne, żeby nauczyć się pracy z częściami, bo ona działa na uzależnienia, czyli pracujemy wtedy z częścią nas, która chce rzucić to uzależnienie i z częścią nas, która nie chce tego zrobić. Pod tą częścią nas, która nie chce tego zrobić, jest jakaś niewyrażona emocja, niewyrażone pragnienia, potrzeby. To też robimy, jeżeli chcemy wprowadzić jakąś zmianę w naszym życiu, ale do końca nam to nie wychodzi, czyli jest część nas, która chce się zmienić, ale też część nas, która nie chce. Do zmiany siebie, na przykład ym, zniwelowania prokrastynacji, to jest idealne, ta praca z częściami. Jeżeli chcemy coś zmanifestować w naszym życiu, ale tego jeszcze nie ma, to znaczy, że jedna część nas tego chce i do tego dąży, a druga część nas jednak się tego boi, ma jakiś opór wewnętrzny. Są jakieś emocje w opozycji lub przekonania w opozycji do tego, czego chcemy. Możemy do tego tylko dojść wtedy, gdy wejdziemy głęboko w naszą podświadomość i odkryjemy role, potrzeby, pragnienia i inne rzeczy na temat tej części nas, która nas chroni. Szukamy takiego scenariusza win-win, czyli ścieżkę, która jest korzystna dla obu stron.